Ostatni, widzowie, odcinek w serii, w której trafiamy karty za miliard dzięki ułatwieniom od widzów, bo inaczej to bym nigdy w życiu tego nie zrobił. Oczywiście pokażę wam, co udało się skleić, jaki skład i... No i dzisiaj w końcu będzie mecz, w końcu coś zagramy. Dawno nie graliśmy, prawda? Przy okazji zrobiłem trzy nowe karty w S B C, dodatkowe takie, do kolekcji. Możecie zobaczyć jakie. I nie no, powiem wam, że nie chce mi się robić już wszystkich. Ja mam lepsze pomysły niż siedzenie pięć godzin nad paczkami. Ale tak gwoli ścisłości. Challenge od widza na ostatni odcinek jest następujący. Ikona futties plus trzysta, każda euro plus sto, każda Copa America plus dwieście pięćdziesiąt, każde futties plus stówka, Rivaldo minus osiemset? Ej, yy, czemu? Parejo daje dwieście pięćdziesiąt koła, nie wiem czy mówiłem, ale jak powiedziałem dwa razy to nawet lepiej, bo Parejo jest warty tego, tak? Loco Tots minus trzysta, Ikona Goat minus pięćdziesiąt, a jak są wszystkie karty specjalne w paczce, to jest razy dwa. Ale wiecie co ja wam powiem, widzowie? No może tak być, że się nie uda, tak? Ale specjalnie tyle paczek sobie zostawiłem, no żeby to już być pewnym, że dzisiaj się skończy. Chyba że drugi Rivaldo pod rząd.
Zapraszam Was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki, a do każdego zamówienia powyżej dwustu złotych macie od stu do dwustu tysięcy monet gratis.
Mamy ikonę premium fu... Nie gadaj, że Rolo! Dobra, ej, myślałem serio, że to wyskoczy napastnik i że Cristiano Ronaldo. Jeszcze jak coś giveaway z poprzedniego odcinka, nie, z dwóch odcinków temu, ja mogę jeszcze na dzisiaj przenieść. Jak trafię tego Rolo jeszcze dziś, to wyślę ten gifcik. No i co, daj suba na nową E F C, bo będziemy gotować ostro. Daj łapkę w górę, stary. Jak będzie sto łapek, to, no to nic nie zrobię. Ale jak będzie dwieście, to będzie coś specjalnego. Niektórzy pewnie również czekają na specjal, na dwadzieścia tysięcy subskrypcji, bo obiecałem specjal, że pokażę, co jest za tym. Tutaj, o tym miejscu. Więc robimy tak. sto łapek w górę i pokazuję. Jeszcze wyżebram łapki, stary. Miało być na dwadzieścia koła. No bo dobra, nieważne. Wbijajcie na Instagrama. Na Instagramie dzisiaj jest piętnasty. No to szesnastego. Wielki dzień pokazywania, co jest za black screenem. Masz Instagram w opisie, masz też na ekranie, na dole. Daj follow, jak chcesz wiedzieć, co jest za black screenem i nie tylko, bo na Instagramie też ja wrzucam różne rzeczy czasem. Raz na pół roku jakieś zdjęcie i to nie chodzi o zdjęcie majtek. Trzy futisy w jednej pace? Jak coś ja już tego nie przepalam, nie? Bo no niech do kolekcji wjeżdżają już te karty. No, plany były, żeby zebrać wszystkie, wiadomo, ale... <laughs> Znowu trzy futisy i znowu nie ma Parejo. Poza tymi paczkami, widzowie, jak coś, jeszcze specjalnie dla was jednego pika przygotuję. Jednego tego pika dziewięćdziesiąt dwa plus. Że może akurat tam Van Dijk. To już będzie komplet. Bo w teorii mógłbym chyba Salaha kupić. Czekaj, ile?
Ile Salah kosztuje? O, meczyk Realu mi się zlagował, jak coś oglądam właśnie. Przy okazji. Aha, ten Salah podrożał do czterech milionów czterysta. Ja pamiętam, jak był za trzy banie. No, no był na pewno, wchodzę w wykres i widzę. Nawet za dwie i pół był. O, ho, ho, poko loko. Zabierze nam dzisiaj, ale czy coś to zmieni? Jak za każdego futties mamy po sto koła, stary, a nawet po trzy w paczce lecą. Jeszcze jest Parejo, na Parejo nie było. A ikona Gout minus pięćdziesiąt, to, to niech będzie, ale... No euro lecą, amerykowe lecą, to nie da się w tych paczkach tego nie skończyć. No chyba że nic nagle nie będzie wypadało, to wtedy akurat się da. <laughs> Ho, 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 dobra, stary. To już jest... Ja już wiem, że to się uda. Uczciwie bym dorobił, jakby się nie udało. Bym powiedział, że zabrakło tam z pięćset ka i bym poszedł do ro... No ale jak on tak wypada, to nie zabraknie. Jak Feliksik za jakieś kilkadziesiąt tysięcy leci. I jeszcze dwa dodatkowe. Auri minus pięćdziesiąt, ale on jest warty akurat tyle, że <laughs> prawie się zerowało. Nawet zarobiłem i tak. Brazil, L S. O, Lucio? Dla jaj? A, Diego Carlos Futties. No też nie pogardzę dzisiaj nim. Mam, widzowie, do was ważne pytanie. To jest naprawdę ważne pytanie, to jest przyszłość po prostu kanału. A że ja jestem wice... Nie, nie jestem wice. Czekaj, zepsułem to. Bo ogólnie ja lubię mówić do widza widz, ale nie przez widz, tylko widz przez C. Bo ja jestem prezes kanału, a wy jesteście wiceprezes, czyli widz, taki skrót. I teraz patrz, bo to jest ważne pytanie. Czy gramy z FIFA Pointsami, czy bez? O, ej, to mnożymy to razy dwa, to sekunda. A, no i Rivaldo zabrał kasę i Zambrotta, no to dobra. To jeszcze minus pięćdziesiąt i minus osiemset. Ale wracając, widzę. Czy gramy z FIFA Pointsami, czy totalne Road to Glory? Bo ja mogę kupić jakieś FIFA Pointsy, ale nie dużo, bo nie chce mi się ładować nie wiadomo ile. Jakieś, nie wiem, powiedzmy dwanaście tysięcy FIFA Pointsów byśmy kupowali raz na <laughs> dwa trzy miesiące, takie do ładowania. Ale ja nie muszę tego robić, tak? Więc tutaj pytanie specjalnie dla was, czy czyste Road to Glory? Takie, no może nie tylko Road to Glory, tak? Ale bez ładowania FIFA Pointsów. Ja wam pokażę, jak co roku pokazywałem, że da się miliony coinsów zarobić bez ładowania ani grosza w tą grę. A tu David Beckham. dwa trzysta, to chyba max widły nawet są. Każda ikona futties jeszcze plus trzysta koła. No stary. Więc możecie napisać, czy gramy bez kupowania FIFA Pointsów, czy raz na czas coś kupimy, bo no nawet jakbyśmy chcieli kupić ten karnet, tam widziałem, że albo tysiąc pięćset FIFA Points, albo siedemset koła. I nie wiem, czy to się potwierdzi. Mam nadzieję, że nie, bo trochę drogo, jeżeli chodzi o coinsy. To ewentualnie by można było pointsiki na karnet ładować, żeby kasy nie marnować, ale to mówię, piszcie w komentarzu, co sądzicie o ładowaniu FIFA Pointsów. No. Ja nie chcę jakoś tego za bardzo robić, ale no na taki karnet na przykład, albo raz na trzy miesiące jakieś dwanaście koła byłbym w stanie dla widza, dla kontentu przyładować. A tak swoją drogą, jak nie chcesz ładować FIFA Pointsy i chcesz jeszcze zarobić coinsy, żeby kupić karnet albo Mekambę, to możesz wpaść na grupę handlową, cena to jest mniej niż kebab z dowozem, stary. Kupujesz graczy za tyle na przykład, sprzedajesz na przykład za tyle. Mam dużo też więcej screenów, ale coś będę tyle chwalił. Jak chcesz, to masz link w opisie albo na ekranie. I wbij i zarabiaj ze mną grube siano. W tym momencie brakuje mi cztery miliony siedemset trzydzieści dwa tysiące i pięćset dwadzieścia dwa coinsy. Więc chyba i tak trzeba będzie te paczki dorobić. A, Guehi euro, no to dodaję same duplikaty jeszcze w dodatku, no, koks. I jest Mesik i... <laughs> A to się z tej paczki milion nazbierało, stary, no X D. No, no to jeszcze dwie takie paczki za milion i zrobię jednego pika i wystarczy. Jest Futties Premium w przedostatniej paczce. No, czy tutaj ten Salah, czy tutaj ten Ronaldo? To będzie mocne zakończenie. Daniel, ale jest Daniel, <laughs> chociaż on. I ostatnia paczka, którą miałem na dzisiaj, trzeba będzie chyba dorobić, chyba że to Ferdek. Ale to King, ale to on daje tylko plus stówę. Coś jeszcze tu mamy? Nie mamy. Podgląd sobie zrobimy, może od razu tutaj, tu, tu nie. A widzowie właśnie, i przy okazji jeszcze jedna ważna informacja, bo tu gdzie mieszkam, to nie wiem czy słyszeliście, ale są powodzie, nie? I okoliczne miasta, miasteczka, wioski zalewa, więc jeżeli będzie sytuacja, że nie pojawi się film któregoś dnia, no to dlatego, że prąd wyłączyli, bo raczej zalać nie zaleje tutaj, gdzie mieszkam akurat, jestem dość wysoko, ale no może nie być prądu i może z tego powodu nie być filmu. Na Instagramie dam wtedy znać, bo przypilnuję, żeby mi telefon nie padł i no internet powinien być, no bo ten internet w telefonie, no to zasięg powinien być, nie? Więc tak tylko chciałem powiedzieć, żeby się nikt nie zastanawiał, jakby miała być taka sytuacja. No, wolałbym szczerze nie, ale no różnie może być i nie zapowiada się, żeby było jakoś superowo. Ale proszę państwa, ostatni pik dziewięć pięć plus w E A F C dwadzieścia cztery. Więcej już nie robię. I czy będzie tu ten Virgil? No jest Martinez. Martinez daje więcej? Daje więcej. Dobra, to jeszcze chyba dorobię ze trzy paczki i, i będzie koniec. Ogólnie to no, mnie na pewno nie zaleje, nie? Nie powinno. Znaczy, jeżeli mnie by zalało tutaj, u mnie, blok mój mieszkalny, <laughs> to by całe miasto musiało zalać, bo serio, jestem dość wysoko. To by woda musiała sięgać te dwadzieścia parę metrów, ale no mam nadzieję, że nie, że nie zaleje moich miejscówek, w których lubię się piwka napić z kumplem. I ludzi też nie zaleje, bo będzie lipa. A podobno ma być większa fala <laughs> niż w dziewięćdziesiątym siódmym. Z tym, że no teraz ludzie są lepiej przygotowani, wiadomo, jak ktoś nie wie, co było w dziewięćdziesiątym siódmym, to niech wpisze sobie w Google albo na YouTubie. Jest dobry jeden taki film na YouTubie, chyba, nie pamiętam nazwy kanału, Ciekawe Historie może to był, ale pewien nie jestem. I nazywa się właśnie Powódź dziewięćdziesiąt siedem ten film. A nawet wam to pokażę. W sensie pokażę, sprawdzę wam to. No, jest! Powódź dziewięćdziesiąt siedem film się nazywa na YouTube. Jak ktoś chce zobaczyć, co może się stać u mnie w okolicy, to Polecam. Polecam i tak czterdzieści sześć minut na ten film, ale warto zobaczyć. Ja oglądałem cały, żeby <laughs> przypomnieć sobie, jak tutaj zalewało ludzi, jak jeszcze mnie nie było, żeby przypomnieć, no, uświadomić sobie. A tutaj niech coś da w tej pace, żebym nie musiał dorabiać. Bo już serio zagrałbym sobie mecz. Tak dawno solo nie grałem meczu, że aż mam ochotę. Courtois i D J Parejo. Potrzebuję w tej paczce czterysta dziesięć tysięcy. Lekko ponad. To jest ikona premium, znaczy nie ikona premium, tylko futties Premium. To jest ikona futties? To nie jest futties ikona, ale jest futties Premium. Może to już nam uzbiera i nie będę robił kolejnej. Dawaj, Rolona albo Salaha. Ramirez. Ej, jego miło zawsze trafić. Czyli tak, on daje nam stówkę, futties plus sto, Parejo plus dwieście pięćdziesiąt, czyli jest. Jest, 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 na pewno. No na pewno, stary. Sam Ramirez dwadzieścia plus trzysta. Tych liczymy za dychę. To jest? Tak, jest, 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 jest. No, jest, jest wszystko od Lux Torpeda. Także widzowie, ostateczne zagranie meczu w lidze elitarnej. Mało trochę punktów, bo z ziomkiem jak gramy duo, to lubimy dostać po dupie. Ale solo mam nadzieję, że dzisiaj wygram. Zagramy sobie czymś takim, tu Drogbę jeszcze podmienię. Jeszcze tu mam Sawę, stary, mam <laughs> Morgan. Ale no, Cruyffa mam, Kante mam. Ale no powiem wam, że tym mi się gra po prostu najwygodniej. Wolę mieć tu Beligola niż Sawę. Mógłbym Kante w teorii przetestować. Tej Ham nie lubię jakoś. Czekaj, Kante. No ale Beligol wyższy, mi potrzebny taki jeden defensywny. Wydaje mi się, że no, no będzie lepszy. Foderingham ma powalone amin-, animacje. <laughs> Aminacje. No ma jakieś powalone, zbugowane amina... amina... Znowu powiedziałem animacje. Dobra, Foderingham po prostu jest zbugowany. Lewy obrońca Theo. Lepiej mi się gra nim niż Karchaoui i niż Lamem na tym lewej, na tej lewej obronie. Więc no tutaj wolę nim grać. Ping-pong to wiadomo, obrona wiadomo. Ronaldinho nawet nie będę mówił. Napad Rolo i Mekambe też chyba nie wymaga komentarza. Jeżeli chodzi o środkowych pomocników, to Beckham chyba też nie wymaga komentarza. No i testowałem różne warianty na prawym skrzydle. Najpierw grałem Eusebio na napastniku, ale skoro dostałem tych ziutów, no to poszedł na prawe skrzydło i... No i tak już został. Lepiej mi się nim gra niż Hansen. Mógłbym w sumie Sona tutaj dać, ale on nie ma prawego skrzydłowego, ale Mekambe też nie ma. On też nie ma. Ale są z ławeczki sobie dobrze radzi. No jest P T Crouch oczywiście. Dzisiaj specjalnie dla was zawsze go w sumie wpuszczam, ale no pokażę wam, co potrafi. Haalandem mi się źle gra, to nim nie gram. No i chyba tyle mogę o tym E F C powiedzieć jeszcze na sam koniec. No, fajnie było. Skład dziewięć dziewięć i tak zrobiłem, i tak mogę zrobić, ale no lepiej mi się gra kartami, które nie są dziewięć dziewięć. Jeżeli mam nie mieć Petera Croucha na ławce, a mieć skład dziewięć dziewięć, to wolę mieć Petera Croucha i nie mieć składu dziewięć dziewięć. Nareszcie, stary, kogoś znalazło, nie? Fajny składzik ma. Oj, tego Nazario nie mam. Ej, jego akurat sobie kupię. Stać mnie. Muszę go po prostu, no mieć. Za- zapomniałem o nim szczerze. A tu widzę, chłopaki we dwóch grają. Tak jak ja z ziomkiem zazwyczaj. No, dzisiaj akurat jestem sam. O, już gramy, okej.
Aha! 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 Dobra, nie ma, nie ma! Ale fart! Ronaldinho, pararararara, pararararirararara, parara... No czemu mnie z Mekambe wyłączyło? Czemu tu wyskakuje stary czerwone połączenie? O kij tu chodzi? Wystarczy, że ten Ronaldinho się w miejscu zatrzyma. Chłop nie wie, co się dzieje. I Cristiano Ronaldo! Ale zacedził! jeden zero! Nie, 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 ale skaszaniłem, no. Ale to przez lagi, na pewno przez lagi, stary. Inaczej tak by się nie stało nawet. No ale ja autentycznie czuję jakieś lagi. Nawet jak nie wyskakuje to czerwone połączenie, to ja czuję jakby tak... No, coś chodziło nie jak powinno. Idzie Beckham! Idzie, idzie! I nie zdąży. <laughs> Ale Felisk zrobił, na dupę się położył. Ale idzie tam Mekambe. Był spalony, nie wiem. Wolej! Ej, no ale gol! Ale jednak był. I Mekambowski zara do Rolona i Rolon wali... O matko. O matko. Co to za pas? I Mekambe! Nie ma. A możemy jeszcze coś z tego ugotować tutaj? Możemy. Dobra. Ronaldo ma powery, tak? Gdzie jest ten nasz... O, tu jest. Musimy to zrobić, stary. Tak dawno tego nie robiłem, że idziemy sobie tu, on zanim podbiegnie, to jesteśmy naszym Rolo. Oj, nie tak. O Jezus! Co ja tu zrobiłem? Może Ronaldinho? Ha! No nie. Ej, idzie mój rożny! Dobra, nie wyszło trochę jak chciałem, ale specjalnie dla widza. Taktykę ustawię. Taką na odrabianie, co mam. Nieustanny pressing, głębokość sto, tutaj tak, tutaj tak. Ogólnie, no nie będziemy mieli obrony, ale to jest ostatni mecz. Niech tu się dzieje. Ronaldinho jeden. Ronaldinho dwa. Jedziemy dalej. Ronaldinho jeszcze. Jeszcze. Jeszcze! Kurde, jakby to jeszcze leciało w bramkę, nie? A tam Rolo się urywa. I od razu wolej! Nie ma. Dobra, kopa mu. No chcę zmiany już zrobić, bo jest późna minuta, dzięki. Ej, nie, red carda nie. Dobra, nie będzie. Musi wjechać Pity. To jest pewniak. Musi wjechać Drogba, bo lubię Drogbę. Ronaldinho też zmienimy, dajemy szansę. E, tutaj Sonowi, a tu możemy dać Pepsiemu. Dajmy Pepsiemu. A to od razu zmieńmy sobie Beckhama, damy Lama na C D M A. Nie wiem. Chcesz iść Hansen? Wygląda jakby chciała. A, wykorzystałem limit, to nie pójdzie. Niszcz! No co? I Bertem mi strzelił. Jest i Peter. Peter! Peter, nie! Peter, goń! Peter, łap! Peter, no idziesz! Masz to! Nie masz. Peter Crouch. Peter! Kurde, w obrońcę!
No i podałem mu pod nogi? No nie, no dramat, dramat. No bo ja tu na ładne bramki gram, a ci normalnie na jakiegoś pustaka. Co to ma w ogóle być, stary? Za cztery dni jest nowa gra, oni nawet finesa z trzydziestego nie załadują dla PiSu. Nic totalnie. P T Crouch! Nie, no w środek dał. Aha! Nie, no jak on mu tego nie zabrał? Dobrze, że był spalony. Mamy tylko, kurde, dziesięć minut przy okazji na odrobienie. No ale ja od razu chcę piłkę do przodu, fajna kiwka, fines czterdzieści metrów albo trzydzieści i kites, a nie jakieś takie... No nie, takie granie, stary, no. Za cztery dni jest nowa gra, czy tam za pięć. Ale musicie przyznać, no chyba lepszy jest mój gameplay. Takie fajne sztuczki, czasem nieudane. Jakieś dobre pasy na fajną odległość, tak? Przyjemne strzelanie finesów z czterdziestu metrów. Jakieś tutaj triczki Ronaldinho i Peterem Crouchem. Ja zaraz demonstruję kolejny pakiet. A, no tak, tylko muszę podejść do Petera. Zdążę jeszcze scrouchować. Dobra, Pity idzie i walimy, albo nie, nie walimy przewrotki. Idziemy Pitim. Podrzutka. Idzie dalej. To jest Peter, on się buguje. I wolę. Idzie dalej. Dobra. Nie idzie. Pity. Już z bliska. Nie. Zdążę jeszcze? Nie zdążę. Kurde, ale prawie został skrauczowany. No zostali, bo grali we dwóch. Ale i tak mi się ten mecz podobał, mimo że dostałem w dupę, bo nie chciałem grać na tapinu. Chciałem coś wyjątkowego zaprezentować i no prawie się udało, ale dzięki widzowie za oglądanie, dzięki, że byliście w tej serii, jak i przez wszystkie inne, ale to nie jest koniec. Film i tak będzie jutro o siódmej, tylko inny niż otwieranie paczek w nieskończoność, ale myślę, że nawet lepszy. Pozdro, trzymajcie się i no i co no, do juterka!